Jak prezentuje się willa Maxa Erfurta?
Koszt tego nie był, nie był mały, bo to było w granicach około siedemnastu milionów złotych.
jedenasta edycja Biegu Icemana. Ruszyły zapisy.
Zawodnicy mogą się wykazać kreatywnością, jeśli chodzi o ubiór w biegu, ponieważ jak zawsze jest przewidziana nagroda dla najdziwniej, najlepiej, najśmieszniej ubranych zawodników.
Muzeum Karkonoskie z nowymi audioprzewodnikami.
Wszystkich gości. Muzeum staje się bardziej dostępne dla wszystkich gości.
Dzień dobry Państwu, jest dwudziestego dziewiątego grudnia, piątek, Kamila Krawiecka-Bryl, rozpoczynamy serwis informacyjny. Dziś na Zabobrzu odbyła się prezentacja willi Maxa Erfurta po remoncie. To budynek z początku poprzedniego wieku, którego historia jest dość zawiła, a teraz, gdy został wyremontowany, będzie siedzibą O D K.
Jesteśmy w Zameczku na Zabobrzu. Po remoncie został odebrany już od firmy, która wykonywała ten remont. Teraz jesteśmy na etapie przygotowania go, żeby przekazać osiedlowemu Domu Kultury, Domowi Kultury i myślę, że w, na dniach już O D K powinno, powinno tutaj się umiejscowić, zagospodarować.
Co istotne, prawdopodobnie obiekt nie będzie otwarty całą dobę, a tylko w wyznaczonych godzinach.
Tutaj też będzie ochrona, tym bardziej, że to ten obiekt był pieczołowicie odrestaurowany i, i, i koszt tego nie był, nie był mały, bo to było w granicach około siedemnastu milionów złotych, z czego około jedenastu milionów złotych pozyskaliśmy jako środki zewnętrzne.
Dofinansowanie w kwocie dziesięciu milionów złotych pochodziło z Regionalnego Programu Operacyjnego. Oczywiście podczas remontu tej nieruchomości pojawiły się pewne utrudnienia.
Takie remonty nigdy nie są standardowe, bo to jest no, budynek zabytkowy, tu się dużo rzeczy wydarzyło. Jak wcześniej prezydent wspominał, dużo rzeczy, przez wiele rzeczy ta inwestycja no, utykała z uwagi na konieczność uzgodnień z konserwatorem, ze służbami, z dostosowanie do przepisów przeciwpożarowych, sanepidowych.
Tu bezpośrednio był nadzór konserwatorski, więc wszystkie prace musieliśmy dodatkowe, a nawet wcześniej trzeba było to uzgadniać z konserwatorem zabytków. A jeszcze to pamiętacie Państwo, mieliśmy tutaj przygodę z wykonawcą, który, z którym no, musieliśmy się rozstać.
Ile czasu trwało doprowadzenie tej nieruchomości do takiego stanu?
To my przejęliśmy w latach, o ile pamiętam, bo to mnie wtedy nie było, tu w Jeleniej Górze byłem we Wrocławiu, ale wydaje mi się, że to był rok dwa tysiące trzynasty albo dwa tysiące czternasty, czyli to dziesięć lat, z czego kilka lat to było tak, że dobrych kilka lat, że ten budynek stał, a my to remontowaliśmy bodajże od dwa tysiące dwudziestego roku.
Także około czterech lat.
Zabytkowe freski czy zdobienia są odwzorowane na podstawie badań, które pozwoliły na określenie pierwotnego koloru. W wyremontowanym budynku oprócz zajęć w ramach działalności Osiedlowego Domu Kultury planowane jest otwarcie czegoś specjalnie dla mieszkańców.
Już rozmawiałem z panią dyrektor, że może warto by było zrobić tutaj też jakąś część kawiarnianą, żeby była możliwość spędzić trochę więcej czasu, nie tylko na zajęciach bezpośrednio w Osiedlowym Domu Kultury.
Podczas remontu znaleziono kilka starych zdjęć i gazet, jednak jak na razie nie wiadomo, czy będą one wyeksponowane.
Przed nami kolejna edycja Biegu Icemana, organizowanego niezmiennie w gminie Podgórzyn. Zapisy potrwają do dwudziestego pierwszego stycznia. Na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odbędzie się wyjątkowe wydarzenie.
siedemnastego lutego wystartuje kultowa impreza biegowa Bieg Icemana. Zapraszamy wszystkich, zapisy już ruszyły, jeszcze są wolne miejsca. Zapisać można się poprzez stronę w w w kropka bieg myślnik icemana tu info kropka p l. To jest wyjątkowy bieg, wystarczy spojrzeć na relacje z zeszłego roku i z lat poprzednich. Jak zawsze będzie również bieg dla najmłodszych na krótkim dystansie. Po biegu czeka na Was pyszny posiłek oraz sauna i basen.
Historia biegu Icemana jest bardzo ważna i ciekawa.
Bieg Icemana wyrósł z biegu Morsa. Dawniej Rada Odnowy Przesieki organizowała kąpiel, coroczną kąpiel przy wodospadzie Podgórnej i został zorganizowany pierwszy bieg Morsa for fun, bez czasu, po prostu dla zabawy.
Obecnie cały sztab ludzi zaangażowany jest w organizację biegu Icemana, w którym uczestniczą zawodnicy z Polski i zagranicy. Czym się wyróżnia ten bieg w skali Polski?
Był to pierwszy tego typu bieg. Teraz widzimy już naśladowców, ale ten bieg zapoczątkowany przez Radę Odnowy Przesieki był pierwszym takim biegiem w Polsce, a może i w Europie. siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego widzimy się w Przesiece. Zapraszamy gorąco wszystkich zawodników oraz kibiców.
Rozwój Muzeum Karkonoskiego jako nowoczesnego centrum edukacji kulturalnej to projekt zrealizowany z myślą o zwiedzających. Muzeum Karkonoskie w Jeleniej Górze stale się rozwija. Z myślą o zwiedzających obiekt wyposażony został w audioprzewodniki, z których mogą Państwo nieodpłatnie korzystać. Było to możliwe dzięki realizacji zadania pod nazwą Rozwój Muzeum Karkonoskiego jako nowoczesnego centrum edukacji kulturalnej.
Zakupiliśmy do siedziby głównej naszego muzeum, a także do oddziału w Szklarskiej Porębie, do domu Karla i Gerarda Hauptmannów zestaw audioguide'ów, audioprzewodników, które umożliwią zwiedzającym indywidualnie gospodarowanie czasem zwiedzania, zatrzymywanie się na obiektach i treściach, tych, które najbardziej ich interesują.
Audioguidy zawierają nagrania lektorskie w kilku językach, w języku polskim, czeskim, niemieckim i angielskim. Co ważne, są bardzo łatwe w użyciu. Dostępne są dla każdego turysty, zarówno dla starszych, jak i dla młodszych. Bardzo przyjazne, łatwe w użyciu i obsłudze. Można używać ze słuchawkami, bez słuchawek.
Rozwój Muzeum Karkonoskiego jako nowoczesnego centrum edukacji kulturalnej to projekt zrealizowany z myślą o zwiedzających.
Takie udogodnienia generalnie są fantastyczne. My jesteśmy takimi zwiedzaczami, bardzo lubimy zwiedzać. I w muzeach, gdzie są dostępne audioguidy, to nam naprawdę bardzo, bardzo dużo ułatwia. Szczególnie nasze dzieci bardzo lubią audioguidy. Dużo można się dowiedzieć, łatwiej coś czasem posłuchać niż przeczytać.
Zwłaszcza muzea, które mają jeszcze dodatkowo audioguidy specjalnie dla dzieci zrobione, wtedy nawet te małe są w stanie przygotować, no może nie tyle przygotować, ile są w stanie wytrwać w muzeum, bo wiadomo, małe dzieci <laughs> mają z tym duży problem.
Myślę, że to jest naprawdę bardzo fajne wyjście audioguidy, ponieważ to ułatwi dostęp wszystkim do muzeów.
Jest to jakiś sposób kondensacji tego, co możemy spotkać w muzeum, wybranie jakby pewnych ważnych obiektów, bo to różnie mamy czas po prostu podczas zwiedzania takiego muzeum.
No i w sumie różne rzeczy nam się też podobają.
No tak.
Piękne wystawy, bardzo dużo można się dowiedzieć też o historii miasta, o historii regionu, także naprawdę godne polecenia i mam nadzieję, że audioguidy będą Państwu też przyciągać jeszcze więcej turystów.
Bardzo.
Istnieje również możliwość zwiedzania z wykorzystaniem aplikacji.
Tak, specjalnie wykorzystaliśmy do tego celu aplikację. Można również w kilku wersjach językowych, wersji polskiej, czeskiej, niemieckiej i angielskiej, zwiedzać ekspozycję muzeum. Jest to również przystosowane dla osób z różnymi dysfunkcjami, z dysfunkcjami wzroku czy słuchu. Jest zainstalowana wersja z polskim językiem migowym, a także <clears throat> wersja audiodeskrypcji. Wartość zrealizowanego projektu to ponad osiemdziesiąt cztery tysiące złotych, z czego siedemdziesiąt pięć procent stanowiło dofinansowanie ze środków Ministra Kultury w ramach Funduszu Promocji Kultury z Państwowego Funduszu Celowego.
A więcej szczegółów znajdą Państwo na stronie internetowej muzeum karkonoskie kropka p l. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Ja serdecznie dziękuję za uwagę. Pięknego weekendu życzę. Do zobaczenia.